Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w nowym roku 2023. Mam nadzieję, że nowy rok powitaliście tak, jak sobie zaplanowaliście. U nas było bardzo smacznie i przyjemnie w stylu hawajskim. Każdy miał się przebrać, także były kwiaty, palmy i tak dalej. Było bardzo przyjemnie, bawiliśmy się do samego rana. A nowy rok powitaliśmy, prawdę mówiąc, prawie w krótkich rękawkach, bo jeszcze nie pamiętam takiego Sylwestra, żeby było 18 stopni na dworze w nocy. Niestety potem coś mnie wzięło i zdejmowanie ozdób choinkowych, świątecznych poprzesuwało mi się o parę dni ze względu na chorobę, ale już wszystko ogarnęłam, w domu już praktycznie nie ma żadnych oznak świąt. Słuchajcie, jest wiosna, w powietrzu czuć wiosnę, to jest bardzo, bardzo dziwne, tego jeszcze chyba nie grali. Więc zabieramy się do roboty powolutku, pomalutku, ale jednak mam nadzieję, że spędzimy ten czas razem i przyszły rok będzie nasz wspólny. Zapraszam do wspólnego sprzątania.
To bright sand, straight toward the warm sun and into his hands. When I get there, I let my feet roll. When I get there, I'll break in your arms, I'll lose control. When I get there, I'll know the answer. Let me know when I get closer. Winterland whisper in my ear, make my troubles all disappear. Way beyond this wicked black, I'll feel the soft sand right under the warm sun and in his hands. When I get there, I'll let my feet roll. When I get there, I'll break in your arms, I'll lose control. When I get there, I'll know the answer. Let me know when I get
Gdy na blacie jest już miejsce, można zająć się spokojnie czyszczeniem ekspresu, ponieważ zajmuje to sporo czasu, więc warto sobie to zaplanować na taki luźniejszy dzień. Odkamienianie średnio raz w miesiącu, czyszczenie ekspresu, no tak przynajmniej raz na 2 tygodnie trzeba to zrobić, na pewno można częściej. Jest to zalecane, jednak takie raz na 2 tygodnie to jest takie minimum, żeby umyć wszystkie wkładki w środku.
Odkamienianie raz w miesiącu płynami do tego przeznaczonymi i wtedy wiemy, że ekspres będzie służył nam jak najdłużej.
When I get there, I'll know the answer. Let me know, let me know. When I get closer, when I get closer, will I get closer? Will I get closer?
Gdy wszystkie części ekspresu sobie powolutku schną do kolejnego dnia, my wieczorem możemy zająć się rozbieraniem choinki w końcu, która już totalnie się sypie. No ale tak jak wspominałam, choroba wszystko poprzesuwała o kilka dni, ale dzięki temu mogliśmy nacieszyć oczy choinką jeszcze, jeszcze przez chwilę, dlatego teraz będzie ogrom sprzątania tego wszystkiego, chowanie wszystkich ozdób do pudełek, do skrzynek, i będą czekały na kolejny rok. Staraliśmy się posegregować bombki od razu kolorami, żeby na przyszły rok mieć jakiś konkretny kolor na choinkach, więc planujemy złoto-czerwony, bo w tym roku dokupiłam trochę bombek czerwonych i trochę złotych, więc na przyszły rok będzie wystarczająca ilość bombek, żeby choinka była właśnie w tych kolorach. Być może nam się zmieni w grudniu i w czasie ubierania stwierdzimy, że jednak będzie kolorowa, ale na razie plan jest taki. Ozdoby robione przez dzieciaki idą na pamiątki do koszyków, do pudełek. No i zabieramy się teraz za porządki. Ja się śmieję, że to chyba były wiosenne porządki, bo naprawdę na dworze jest teraz tak ciepło, słonko tak świeci, że aż prosi się o to, żeby zrobić już takie naprawdę generalne wiosenne porządki. Tymczasem działamy dalej.
We're moving through the night like we're from a different star, flying over streets and our broken hearts. But they can't even touch us, we found a different beat. Paradise is waiting and we bought the lease. Ooh, getting caught in the mist, there's so many that never get out of. They're feeding the fears and the doubts. Ooh, but we're golden, we run to the end and we run without shame. We own the game. And we ride on the flames till the morning light. Baby, 'cause we're dynamite. Ain't nobody gonna hold us down. Break all the rules, let them run and hide. Baby, 'cause we're dynamite. Gonna let the world know.
We're from a different time, yeah, we're of a different breed. 'Cause what we got is timeless, we supersede. And we're holding the key, yeah, we're tight as can be. We're rolling, we're rolling, just like we please. Ooh, getting caught in the mist, there's so many that never get out of. We're feeling the fears and the doubts. Ooh, but we're gonna run to the end and we run without shame. We own the game, and we ride on the flames till the morning light. Baby, 'cause we're dynamite. Ain't nobody gonna hold us down. Break all the rules, let them run and hide. Baby, 'cause we're dynamite. Gonna let the world know. Gonna let the world know.
Salon odświeżony, kwiatki jeszcze schną pod prysznicem, bo zawsze lubię tak przynajmniej 2 razy w miesiącu, a przynajmniej raz spryskać je wodą właśnie pod prysznicem. I na drugi dzień lądują z powrotem na miejsce, jednak tym razem trochę pozmieniane będą miejsca tych kwiatków, które były tutaj wcześniej, ale to już na spokojnie zobaczycie kiedy indziej. Ostatnio dostałam obraz, który zmieni teraz moje wilki. Wilki pójdą w inne miejsce, a na wejście na dzień dobry będzie nowy, wiosenny obraz. Bardzo mi się podoba, ciekawa jestem Waszej opinii. Bardzo dziękuję Wam, że zostaliście ze mną do końca. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy udało mi się Was zmotywować do porządków. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!